Witamy w wiadomościach futbolowej Ligi Szóstek i witamy z Ligi B1. Ten tydzień był krótszy, natomiast Liga B1 rozegrała wszystkie swoje spotkania. Jeszcze kilka tygodni temu mówiliśmy, że nic, wszystko jest bez zmian, Oświecenia, Home i Grupa Partner wygrywają. No ten tydzień pokazał, że te dwie drużyny wyłamały się, tylko Oświecenia wygrało i zapewniło sobie tytuł mistrzowski.
Tak, Oświecenia wygrało mecz z Omegą Projekt. Nie był to jakiś zbyt...
Nie było to porywające widowisko.
No, pod kontrolą można powiedzieć Oświecenia, mimo że tylko można powiedzieć jak na Oświecenia 3 gole różnicy, to jednak tak, grała gołą szóstką, zresztą to drugi mecz z rzędu, gdzie rywal Oświecenia gra bez zmiany, wcześniej Asocjat, teraz Omega.
Ale Omega gołą szóstką grała.
Natomiast szybko Oświecenie uzyskało prowadzenie dwubramkowe, potem Omega co prawda doprowadziła do remisu, ale można było odnieść wrażenie, że jednak cały czas Oświecenie miało ten mecz pod kontrolą. No i druga połowa to potwierdziła praktycznie mecz bez większej historii, aczkolwiek Omega miała kilka dobrych momentów w tym spotkaniu, niemniej jednak Oświecenia wygrało. I jeszcze tym zwycięstwem nie zapewniło sobie mistrzostwa, ale tak jak mówiłeś we wtorek, to znaczy tak jak mówiłeś, przegrało w poniedziałek Home Broker, no i przegrał we wtorek Grupa Partner i tym samym Oświecenia zostało mistrzem. Jeśli chodzi o Home Broker, no to zespół ten przegrał z broniącym się przed spadkiem Solartem, a Grupa Partner przegrała z broniącą się przed spadkiem Klepą Team. A więc no, trzeba zarówno jeden, jak i drugi wynik rozpatrywać w kategorii niespodzianki. Homebroker też, mówiliśmy o tym, że Omega w sześcioosobowym składzie, Homebroker również na końcówkę meczu nawet w pięcio, bo czerwoną kartkę dostał Kajda. No i mecz z Solartem Homebroker przegrał, aczkolwiek no, przez całe spotkanie można powiedzieć, że Solart był drużyną lepszą.
AKS Kabaret wygrywa i tym samym melduje się na czwartej pozycji. Kto wie, może losy na kolejnych meczów tak się potoczą, że ten AKS nawet skoczy do grupy medalowej.
No AKS zapewnił sobie czwarte miejsce, bo Dzida w przód, która w tym tygodniu zakończyła już sezon, przegrała z Deltą Dębica. Na AKS pokonał Sęk Team. No i rzeczywiście jest na czwartym miejscu, może jeszcze pokusić się o awans na trzecią lokatę. Wszystko właśnie dzięki Klepie Team, która pokonała grupę Partner. Sama Klepa wydostała się, no, można powiedzieć, że zapewniła sobie już chyba utrzymanie, bo to jest 5 punktów przewagi. Natomiast AKS traci do grupy Partner 2 punkty. Wiemy, jaki terminarz ma grupa Partner, Homebroker, Oświecenia. Teoretycznie faworytem grupa Partner by nie była w tych spotkaniach, no ale wiemy, że Homebroker bez Kajdy może mieć ciężko w następnej kolejce. Natomiast no, AKS i tak ma najlepszy sezon chyba w historii, tak dobre mecze chyba AKS nawet w tym sezonie Lidze C, w którym tam do końca bił się o mistrzowski tytuł z Etanolem, chyba tak dobrych meczów nie rozgrywał.
No i zobaczymy.
Duma Katalonii wygrywa z Niemalipy 8-4 i tym samym sytuacja Niemalipy już naprawdę nie jest wesoła.
Tak, no Niemalipy przystępowało do tego meczu ze świadomością tego, że Klepa swój mecz wygrała. No i tak naprawdę Niemalipy musiało z Dumą Katalonii wygrać, żeby zachować szansę na utrzymanie. Oczywiście matematycznie te szanse nadal są, natomiast Niemalipy musiałoby wygrać dwa ostatnie mecze, a gra m.in. z AKS-em Kabaret, który, jak wiemy, będzie chciał udanie zakończyć ten sezon i być może pokusić się o awans na trzecią lokatę. No i z Asocjarem, który można powiedzieć, że gra w tym sezonie w kratkę, ale jednak z zespołami z dołu tabeli radzi sobie całkiem nieźle. No i też musiałoby Niemalipy liczyć na to, że Klepa albo Omega nie zdobędą punktów, także to jest mało prawdopodobny scenariusz. Natomiast, no jak to mówią, dopóki piłka w grze.
Delta Dębica wygrywa z Dzidą Przód 7-3. No i ten wspomniany Asociar wygrywa 11-8, chociaż bardzo nerwowo akurat w tym meczu Asociaru było.
No, nerwowo było ze względu na dużą liczbę traconych bramek przez Asocjar. Nie podobało to się Sławomirowi Madydzie, który tam krytykował dosyć mocno swoich kolegów. Ci też nie pozostawali mu dłużni w pewnym momencie. No, natomiast generalnie niezagrożone zwycięstwo Asocjaru. Mówiliśmy o Delcie Dębica, te dwa zespoły to drużyny środka, w środku stawki 6., 7. miejsce. Dębica może jeszcze awansować na piątą lokatę kosztem Dzidy w przód, no ale musiałaby wygrać, musiałaby zdobyć 4 punkty w ostatnich dwóch meczach. Zobaczymy, czy ten plan wykona.
No i przed nami mecz Homebroker, grupa Partner, no więc no taki szlagier i kto wie, być może grupa Partner, jeśli wygra, no to awansuje z drugiego miejsca, tak? Zostawiając na placu boju Homebroker.
Tak, no, trzeba powiedzieć, że czy awansuje, to też pamiętajmy, że w ostatniej kolejce jednak ma mecz z Oświecenia i Oświecenia, co prawda pewny tytuł mistrzowskiego, no ale nie zapominajmy, że ta drużyna nie przegrała jeszcze w FLS, więc oni na pewno tą serię będą chcieli kontynuować. Natomiast na pewno dla grupy Partner jest to mecz o co najmniej brązowy medal. Jeśli wygra, to ten brązowy medal, czy nawet remis tutaj może dać, zapewnić te medale. Natomiast no wiemy, że obie drużyny grają w tym sezonie bardzo dobrze. Tylko dwie porażki obie mają. 2 punkty więcej dorobku ma Homebroker. Ten Homebroker też dużo goli więcej strzela, no ale też dużo więcej traci. Ten bilans bramkowy obu zespołów jest bardzo podobny, różni się tylko jedną bramką na korzyść Homebroker. No i jeśli chodzi o strzelców, no to tutaj wiadomo, Kajda, Lider 42 bramki, no po drugiej stronie Pospuła 17, no ale wiemy, że z tego lidera Homebroker skorzystać nie będzie mógł po czerwonej kartce. No i to jest takie zasadnicze pytanie, jak Homebroker będzie sobie radził bez swojego lidera, a wiemy też, że ostatnio te kłopoty kadrowe zespół miał. No i zobaczymy jak
No i pytanie, czy Grupa Partner nie uzyska jakiejś dodatkowej mobilizacji i propozycji ze strony AKS-u Kabaret.
znaczy Homebroker, tak? Tak, bo Homebroker, to znaczy AKS-owi zależy na tym, żeby wygrał Homebroker.
Homebroker, przepraszam, oczywiście. Telefony. Tak, telefony mogą się rozdzwonić. Zobaczymy, jak to będzie już w następnym tygodniu. Tak więc zapraszamy i zobaczmy na koniec na szóstkę tygodnia i do zobaczenia za tydzień.